strony Asia z kanału Kunia Budżetuje Kochani, jeszcze szeptem, ale miejmy nadzieję, że już niedługo na dniach ja jakoś się troszeczkę poprawi z tym moim głosem Jak widzicie już przyszła do mnie moja nowa podkładka To jest normalnie podkładka słuchajcie, pod myszkę Natomiast bardzo chciałam mieć taki motyw japoński Sakura Natomiast tak Mam trochę kasy I chciałam jeszcze ją przeznaczyć Na jakieś wyzwania celowe Self-love. Czyli te moje, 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 takie wiecie. Więc wyląduje ona od razu do Bajdera Z moimi wyzwaniami celowymi Ja wiem, że jakość dźwięku w tym filmie nie będzie najwyższa Ale bardzo chciałam do was przyjść I trochę pogadać Choć z tym gadaniem to wiecie jak to jest, nie? To wyzwanie selfie To tutaj na sukienę na, na sukieneczce ja na kimonie napiszę. I skoro już sobie zaczęliśmy z nim. 28 złotych w tej kopercie. Dobra. Chyba strasznie słuchacie co? Jak ja drapię. Odsunę Was dziutusie. O, ok. Już nie powinno tak być. Dobrze, plus 15, czyli 45. Leci dalej. Mamy kasę, można robić plus 5, czyli 50. she Thank <laughs> you. Bądź już z tym.